Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj kolejny filmik, tym razem z serii praktycznych i pokażę, jak podłączyć potencjometryczny zadajnik prądowy CP-02 do falownika LG/LS serii M100. Oczywiście, jak widzimy, tutaj mamy zadajnik CP-02. Jest to, co to jest w ogóle taki zadajnik? To zadajnik to urządzenie służące do generowania sygnału prądowego w zakresie od 4 do 20 mA. Czyli jest to najpowszechniejszy stosowany do zdalnego sterowania prędkością silnika poprzez falownik oczywiście, a zakres sygnału waha się od 4 do 20 mA. Czyli mamy tutaj dość precyzyjne zadanie wartości i pozwala nam to na precyzyjne sterowanie silnikiem. Ok, czyli jak podłączyć taki zadajnik? Jak widzimy tutaj fabrycznie mamy taką kostkę, oczywiście przewody sterujące podłączamy do falownika. Ja już to zrobiłem, żeby po prostu to wszystko troszkę nie trwało za długo. Oczywiście tak mamy w schemacie tutaj zadajnika zasilany już 24 V, czyli do takiego zacisku oczywiście musimy podłączyć zadajnik i sterowany jest wejściem analogowym prądowym, czyli tutaj postaram się przybliżyć, aby Państwo widzieli. Jest to oczywiście wejście I2, czyli wejście analogowe prądowe. Tutaj mamy zielony przewód podłączony. Co jeszcze tutaj istotne, zworkę SW2 musimy przełączyć na I, czyli oczywiście na oznaczenie prądu. Wtedy ten zadajnik nam będzie działał i funkcjonował w sposób taki, jaki chcemy. Oczywiście mamy podłączone zasilanie jednofazowe, silniczek, aby pokazać, jak działa ta funkcja. Co tutaj więcej musimy wiedzieć? Oczywiście to, że musimy ustawić kilka parametrów falownika tak, aby sterować za pomocą zadajnika. Dobrze, czyli ustawmy konieczne parametry falownika. Pierwszym parametrem, który musimy ustawić, jest to parametr FRQ. Zrobię zbliżenie, aby Państwo lepiej widzieli. Poruszamy się za pomocą klawiatury, odnajdujemy grupę parametrów FRQ i ustawiamy ją na źródło częstotliwości na wartość 6. Oczywiście za pomocą strzałek ustawiamy, wybieramy wartość 6, Enterem zatwierdzamy. Tutaj również musimy jeszcze sobie ustawić źródło zadania start-stop. Znajduje się ono w parametrze DRV i ustawiamy na wartość 0, czyli start-stop będziemy sterować z klawiatury falownika. No to wszystko tak naprawdę. Mamy ustawione dwa parametry i falownik tutaj już za pomocą zadajnika prądowego możemy, jak widzimy, pełną zakres częstotliwości sobie sterować. Oczywiście uruchomimy silnik, zobaczymy, czy wszystko płynnie funkcjonuje.
Jak widzimy, silnik przyspiesza oraz zwalnia do zadanej częstotliwości za pomocą zadajnika prądowego. Także na dzień dzisiejszy to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.